Ok, tu mamy Ravkę, dwuletnie autko. A widzicie, że ściągane było całe zawieszenie, oczywiście czyszczone. Potem masterbond, podkład epoksydowy, przemysłowy, bardzo dobry, najlepszy jaki znam. I potem poliuretan czerwony, żeby nadać troszeczkę sportowego sznytu. Ale tak, to jeszcze będziemy sobie przykrywać woskiem, ale tutaj mamy, a to był właśnie test, czy suchy? Jeszcze nie, <laughs> trzeba będzie douzupełniać. I Tetris z zaślepkami. No po prostu kosmos, rozebraliśmy wszystkie i trochę spędziliśmy czasu. Tutaj sobie, o, proszę bardzo, kielichy zrobione. Tutaj jeszcze, no nie nagrałem tego, ale będą zdjęcia. Masa natryskowa poszła praktycznie po całości podwozia. Tutaj mamy na progi, ona poszła oczywiście. Wszystko to było zdejmowane, bo tych osłon jest bardzo dużo. Jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, na życzenie klienta oczywiście poszły w masie natryskowej. Wahacze, oczywiście całe saneczki, przód. Te wahacze zostały pokryte dinitrolkiem, woskiem, brązowy, bardzo fajny. O, to jest troszkę z Tetrisu. <laughs> Całe autko jest zrobione. Tutaj sobie jeszcze przejdziemy. O, no tam u góry jeszcze kielich troszeczkę z masy natryskowej. Źle było owinięte, ale temu się nic nie dzieje, na to nie dajemy wosku. Ogólnie na te amortyzatory tego się nie daje. Jedni dają, ja nie daję, tak jak mi polecił producent. Nie wchodzę z nim w dyskusję. Tutaj mamy, o, zrobione. No ciekawie to wygląda. Ja bym tak to zostawił. Klient chce, żeby to przykryć woskiem. No, okej. Ale ten poliuretan, wszystko z Masterbonda. Naprawdę fajna sprawa, jeżeli o to chodzi. Bardzo wytrzymała farba na uderzenia, na korozję. No przyjemność po prostu. Dobra, sobie przejdziemy. Tak, tutaj wszystko oczywiście było zrobione w masie natryskowej dodatkowo, no bo to Toyotka, nie? Tutaj pas. Mamy całe autko poskładane. O, i tutaj są miejsce bardzo charakterystyczne dla Toyoty. Tutaj naprawdę rozwija się życie, ale to już temu nic nie grozi. Podkład epoksydowy po całości, oczywiście masa natryskowa. Pierwszy podkład, potem masa, zawsze taka jest kolejność. No nic, teraz będziemy się brać za pandę. Dwuletnie autko, a tak zjedzone, na szczęście już zabezpieczone.